Napisali na czacie. Nie pamiętam.
No i co ty, ty jesteś świrem, ma, chcesz, to ci zajebie, kurwa? Zaraz y, nagram ekran z czatu.
No to nagraj. Ja dużo na przykład nie pamiętam.
No to nagram zaraz.
Ja dużo nie pamiętam.
Do tej pory nawet nikt nie napisał Bolesław Prus. Spytaj się pięć do potęgi drugiej, ile to jest? Łatwe jak chuj.
pięć do potęgi. No.
No.
dwadzieścia pięć.
Napisali ci.
Nie napisali mi, mogę zrobić... O, teraz mi dopiero Dariusz napisał, ale pierwsza powiedziałam.
Dobra, dobra. Pierwiastek z osiemdziesiąt jeden.
Dobra, już koniec.
Pierwiastek z osiemdziesiąt jeden.
Nie, teraz ja. Nie, już koniec. Ja już nie odpowiadam.
Pierwiastek z osiemdziesiąt jeden.
Nie odpowiadam, powiedziałam.
Bo nie wiesz, bo nie wiesz.
Wiem, ale nie odpowiadam, bo nie będziesz testował mojej wiedzy.
No. No.
Ja już wystarczająco powiedziałam i nie muszę nikomu udowadniać, że umiem. Mam, miałam z matematyki sześćdziesiąt dziewięć procent i mogę pokazać na papierku. Maturę mam z matematyki.
Ile wynosi liczba pi? Ile wynosi liczba pi?
trzy przecinek tam czternaście.
No, wiedziała.
Dobra, weź, że się uspokoj. Ej, już mnie trafi, zaraz się roz... bo ja nie będę się łączyła serio. Bo ty mnie teraz jakby stawiasz sytuację, kiedy ja się stresuję. Tak? A ja nie lubię takiej sytuacji. Czuję się teraz jak w szkole, serio.
Stresuje cię myślenie?
Nie, no po prostu, że wiesz, że czegoś nie będę wiedziała i to mnie stresuje na przykład. No.
No to się nie ma co dziwić. Jakbym był niedouczony, też bym się stresował.
No ale jesteś niedouczony. I to, to, nie, to widać ogólnie gołym okiem.
Jestem douczony.
Ja, ja...
Nie, ja zawsze miałem bardzo dobre stopnie w szkole. Możesz mi nie wierzyć.
Tak? A masz maturę?
Tak.
Masz maturę?
No mam maturę, kurwa, a co to jest matura? Matura to kurwa, jeszcze W O S dodatkowy zdałem na maturze, jakbyś chciała wiedzieć.
No. To pokaż, pokaż, bo ci nie wierzę.
No kurwa, sorry, nie mam przy sobie świadectwa. Ty! Mam, chyba. Nie, czekaj, ja teraz na puchę wysyłałem, czy nie? Nie, teraz nie wysyłałem. Poprzednim wyrokiem, jak, bo mam listy jakieś tam z puchy, parę rzeczy, nie? Myślałem, że mam świadectwo, ale to poprzednim wyrokiem miałem.
O. Wiesz, co Dariusz napisał o tobie? Że miałeś dobre stopnie w szkole specjalnej.
Nie, nie chodziłem do szkoły specjalnej, tylko do technikum ekonomicznego. Do technikum ekonomicznego.
Wygląda, jakbyś właśnie z niej wyszedł.
Tak?
Tak.
Ha, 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 ale śmieszne. To właśnie chyba, chyba osoby ze szkoły specjalnej takie żarty wymyślają, jak u ciebie na czacie.
No.
Masz bardzo ograniczony czat.
Nie bardziej niż twoja pusta głowa.
Moja głowa nie jest pusta. Jak chcesz, to możemy dalej walczyć na różne zagwozdki, quizy. Ja badałem sobie I Q, kurwa, badałem sobie I Q. Jebli mi za to trzydzieści euro z PayPala, skurwysyny. Udało im się, kurwa, dokopać do mojego PayPala.
Ale to musisz zrobić jak badanie dzięki Devon, dzięki Arkadiusz. Mua. Ale to jak musisz...
Miałem I Q, I Q miałem sto czternaście wtedy, a byłem najebany i najarany.
I miałem sto czternaście I Q.
Ale żeby wyszło I Q, dobrze, to musisz zrobić specjalne po prostu testy, a nie przez, nie wiem, internet.
No ja robiłem specjalne testy. Dwie godziny robiłem test.
Dzięki. Tak?
No nie dwie godziny, ale...
Dzięki.
Bo tam był czas jakiś na ten test. piętnaście minut było i czas leciał i były zadania i się coraz trudniejsze robiły. Ładnie, u niej na czacie obrażają szkołę specjalną. Powiedz jej, że ten, kto to napisał, jest nikim. O. No ale widzicie, no sobie nie zdają.
A ty kim jesteś?
Nawet sobie...
A ty kim jesteś? Co ty sobą reprezentujesz? Powiedz mi, kim ty jesteś?
Ja ci przeczytałem komentarz tylko.
No, ale dobra, ale skoro obrażasz tutaj mojego widza, no to powiedz o sobie, kim ty jesteś i co sobą reprezentujesz, że uważasz, że bo tak napisała.
Ale ja ci przeczytałem komentarz. Ja przeczytałem komentarz.
No dobra, ale ja po prostu bronię człowieka ze swojego czatu, tak?
Tak?
Dziękuję, Arkadiusz. Kochani, jeszcze dwie różyczki.
Bronisz człowieka, który, bronisz człowieka, który nas, bronisz człowieka, który się naśmiewa z dzieci ze szkoły specjalnej.
Jazda. Jazda, kochani, z kim? Kochani, jazda z kim? Kochani, jazda z kim? Jazda z kurami.
<laughs>
Zapamiętajcie sobie. Kochani, jazda z kim?
Jak ja powiedz, reprezentuję biedę.
Jazda z kurami.
No ja nikogo nie obraziłem.
Dziękuję, Demon, dziękuję.
Ja nikogo nie obraziłem.
Kochani, jazda z kim? Jazda z kurami, kochani.
No ale nikt nikogo nie obraża, to on obraża dzieci chore. Nieładnie.
Nie obraził, tylko po prostu stwierdził fakt, że ty wyszedłeś ze, ze szkoły specjalnej.
Bardzo brzydko. Dzięki, Kamil.
Bo jesteś chory, trzeba przyznać i to nie ulega po prostu żadnej dyskusji, że nie jesteś chory, jesteś chory.
Dziewczyno, naprawdę nie chcę, nie chcę ci ubliżać. Nie sprawi mi przyjemności ubliżanie po prostu. Może do kobiety ci daleko, może do kobiety ci daleko, ale nie chcę ci ubliżać.
Nie musisz mi o... O. O, widzicie, mówi, że nie chce, a w sumie to mi jednak ubliżył, ale nie chcę, no.
No, no nie chcę.
Cały Borys, cały Borys, tak nie chcę, ale jednak mi ubliżył.
<laughs>
<laughs> Ale jestem śmieszny. <laughs> Patrz, jaki zagotował.
No kurwa, jak taka Nikita, ale ona jak taka Nikita, nie? Ile masz lat? Se zdajesz sprawę, ty se zdajesz sprawę, jak będziesz wyglądała za parę lat?
Dzięki, Arkadiusz.
Jak ty już wyglądasz, jak ty już tak wyglądasz?
Ładnie, bo
Będziesz takim małym, otyłym prosiaczkiem, będziesz małym, otyłym prosiaczkiem, taką kluską.
to znaczy jak? A to ty twierdzisz, że jestem gruba i mała?
Będziesz...
O, słuchaj, kochani, obydwie rzeczy się nie zgadzają, bo ani jestem mała, ani jestem gruba, nie? Ja mam metr siedemdziesiąt sześć, więc zakładam, że pewnie jestem wyższa od ciebie.
Tak, ale jak będziesz gruba, jak już będziesz szersza niż wyższa, to będziesz się wydawała mała.
Nie będę, bo ja mam dobre geny, moja mama nie jest gruba, moja mama jest aktualnie chudsza niż ja.
Tak. <laughs> Fajnie. No widzisz, twoja mama jest chudsza od ciebie.
Pytają się na czacie, czy A D H D. Ej, <laughs> ma A D H D czy na karuzeli siedzi?
<laughs> No więc kurwa, potwierdziłaś, potwierdziłaś to.
Dobre, dobre Justyna.
Pokaż sylwetkę, tutaj mówią na czacie, pokaż sylwetkę.
Dobre Justyna, dzięki wielki.
Ja mogę swoją pokazać, jest zajebista.
Mam dobrą sylwetkę.
Za moją, żeby moją sylwetkę zobaczyć, trzeba zapłacić.
No ja mam jeszcze... Ej, bo Justyna pyta się, czy masz A D H D, czy na karuzeli siedzisz.
Mam A D H D, no i co? Będziesz się śmiała ze mnie, z mojej choroby znowu, tak jak z chorych dzieci ze szkoły specjalnej?
No widać, że jesteś nerwowy po prostu.
<laughs> Nie, nie jestem nerwowy.
Hejka Łukasz, co tam? Co tam Łukasz u ciebie? Hejka, hejka. No ma A D H D jak widać. Dzieciaczek z kompleksami z A D H D. Masz rację M sześćdziesiąt.
Dobra, kochani, weźcie i dopierdolcie na sam koniec, idziemy stąd. To jest kurwa, się puszy, kurwa.
No, no, no. Jego ego zniszczy go samo. On sam się zniszczy, nawet jego ego.
Księ, księ, kurwa, księżniczka z TikToka, kurwa. Udaje chuj wie kogo, udaje chuj wie kogo.
Nawet jego ego nie musi go niszczyć, bo on się sam niszczy.
No.
Bo e, Borysek dostaje bęcki po głowie i tyle.
Ja przynajmniej, ja przynajmniej się, ja przynajmniej się napiję na live i widzicie, widzicie, jak jestem na przykład pijany, a ty się byś nawet nie napiła na live, bo by wyszło, jakbyś się szmaciła.
Ja za... Co proszę? Ja nie muszę pić, po prostu ty nie masz, nie jesteś zabawny, jak nie jesteś pijany.
A, żeby się szmacić, żeby się smacić.
Ty nie jesteś, nie, ty nie jesteś po prostu zabawny, jak...
Okej. Okay. <laughs> Nie musisz pić, żeby się szmacić.
Ty nie jesteś po prostu zabawny, ja nie muszę pić, żeby być zara- zabawna i robić content. Ty nie, po prostu to tyle.
Mhm. Ja też nie muszę pić, ja rzadko piję.
Nie muszę pić, żeby robić content.
Jest Halloween. Jest Halloween, jest piątek, ludzie imprezują.
Ja ze skórami krótko. No.
<laughs> Werka, kurwa. No. Nie obrażaj, ciulu, to jeszcze mówią, że ja obrażałem. Właśnie jej nie obrażałem. Nie, nie chciało mi się. Jakby to była jakaś nowa kura, co mnie pierwszy raz wyzywa, to jeszcze może bym ją nawyzywał. Ale Werkę wyzywać, kurwa, nie wiem już. Mm. Mm. Aferki z kurkami są fajne. Aferki z kurkami są najlepsze dla was, nie? Dobra, ale kurwa, aferki aferkami. Hmm. Ale gdzie są nasze kurki? Żeby chociaż taka jedna była, jedna taka kureczka kochana. Dobra, wypierdalam tego kurwa spermiarza od niej. Dobra, mordy. Co my robimy? Idę po tego drina. Ty, no ja w ogóle jeszcze kurwa muszę z chałupy wyjść, nie? To jest kurwa za mocne, nie? Ja jeszcze kurwa muszę wyjść z chaty, nie? Starczy mi tego bucha, no kurwa. To już chuj, chyba po live'ie pójdę. Siemka, no siemano, czarna wdowa.
Szybkie szoty, bo była za nudna. No ta. Kurwa, ja nie wiem, ty, czy ja się napiłem i mi jest kurwa aż tak ciepło zrobiło, czy to jest kurwa tak gorąco. Kurwa, kaloryfery to zakręca, a nie, ty ten na piątkę wyjebany kaloryfer, ty, no nie wierzę, nie? Co tam mordy, kogo my tu kurwa bierzemy, bo nie już, nie, już kurwa szlak trafia. Kochani. No, czterysta, no mamy czterysta osób w krzakach, kochani, nie? Ej, no jeśli naprawdę jest na czacie jakaś kurka, która by chciała, nie wiem, no zabłysnąć może troszkę na TikToku, tak? Pokazać się ludziom, uważa, że jest e, odpowiednią osobą, mm, która mogłaby tutaj, e, tak, zacząć troszkę wymiatać, to my naprawdę zachęcamy, nie? My naprawdę zachęcamy. Proszę się pokazać, nie wstydzić, śmiało możecie pisać tutaj do Boryska na WhatsAppa, a najlepiej to jakbyście odpalały się na TikToku, na pewno macie po tysiąc obserwujących niektóre, e, no bitewki, tak. Byście rozkręciły nam troszkę kurniczek. Bo to dziewczyny w was jest siła tak naprawdę, kochane. Hot Diablica jeden spróbuj dodać. Dobra, idziemy wpisać Hot Diablica jeden. Niedopasowani widzowie, ale dałem jej obca. Mm, coś mi mówi ta Hot Diablica, to jakaś kurwa degeneratka była chyba, co?
Dobra, co mordy, to ja jaram, nie wiem, jeszcze tu zaprosimy tą kurwa. Przelecimy po tych kurwa kurach. O kurwa, tu to jest ogień. No siemano.
Siema. No. Co tam?
<laughs> Ja pierdolę, nie?
Asia to jedzie na równo.
To jest dziecko, czy ona ma jakiś generator głosu?
Hej, ja nie jest dziecko, jest stara baba.
Ej, zacięło, kochani. O nie, a czemu? Ej, i co, działa czy nie działa ten live? Bo wszyscy piszecie, że zacięło. Zajechana Marzenia, a to jest Marzena. Ale co, zacina, ale widzicie czy nie widzicie? A to się chyba coś z TikTokiem dzieje, nie? Bo mi się normalnie pali zielona kropka, nie? Nie no, jak Julka Melody pisze, że zacięło, to zacięło, nie? Nie robiłaby w chuja, nie? Mm, wariatka, ja jestem w Tychach, nie w krzakach. Mm. Nie no, zacina. Zacięło. Ale co, mam przepalić live'a? Mi już dziesiąty raz powtarza to samo, nie? A to ja wiem, ja się też, też się z tym spotkałem, nie? Że powtarza to samo, nie? Dobra, to przepalam live.